Masę pytań odnośnie naszego Vincenta. Vincent jest ostatnio po wizycie u neurologa, gdzie neurolodzy też stwierdzili, że ten jego stan się pogarsza, nie mamy progresu, a mamy niestety regres. Miał wykonywany tomograf komputerowy, ponieważ jest podejrzenie grasiczaka. E, on traci nam strasznie na masie, w ogóle nie przybiera na tej masie. E, coraz większe robią mu się przykurcze w kończynach przednich, w tylnych, pomimo bardzo intensywnej rehabilitacji to nie pomaga. E, leki nie pomagają, nie działają. E, I mieliśmy w ogóle, był, było wdrożone wobec niego takie leczenie bardzo, bardzo silne. Dostawał trzy miligramy e, prednizolonu na kilogram masy ciała, no dość sporo. I to też nie przyniosło w takiej dawce immunosupresyjnej, to też niestety nie przyniosło żadnych efektów. Dodatkowo na początek lipca mamy zaplanowane bio, zaplanowaną biopsję mięśni i nerwów, no żeby właśnie potwierdzić albo wykluczyć to, co lekarze obecnie podejrzewają, ale do czego nie mają stuprocentowej pewności. No jeżeli ta diagnoza się potwierdzi i te rokowania okażą się niekorzystne, no to wtedy będziemy musieli podjąć bardzo trudną dla nas decyzję, e, decyzja, która no będzie oznaczała konieczność eutanazji, bo mamy tutaj coraz, coraz gorszą sytuację, która z czasem będzie, no nie będzie się polepszała, a wręcz przeciwnie, będzie się pogarszała. On niestety już teraz wygląda, jakby wyszedł, no nie będę już porównywał skąd, ale jest chudy jak szkapa e, i no jest ciężko, jest ciężko, bo naprawdę włożyliśmy w niego ogrom serca, żeby go uratować. Ale jeszcze się nie poddajemy, jeszcze, to jeszcze nie jest moment na poddanie, tak? No. Nie poddajemy się, gdy tylko otrzymamy wyniki tych wszystkich badań. Zresztą badania, które mu wykonujemy, będą wysyłane, nie będą, nie, ben, nie ma ośrodków referencyjnych w Polsce, które są w stanie nam zbadać e, to, co będziemy od niego pobierać, więc to wszystko jedzie do Niemiec. Gdy otrzymamy te wyniki, no będziemy podejmować jeszcze działania, żeby skonsultować ten jego stan no, z najlepszymi specjalistami, jacy, jacy tylko są. A jeżeli ich nie znajdziemy, to będziemy przez media społecznościowe apelować o to, by znalazł się specjalista, który ewentualnie podpowie nam, czy są, jak, czy są jeszcze jakieś, tak, czy są jeszcze jakieś możliwości ratunkowe dla niego.
Jesteś tu, dzięki, że jesteś mi pomóż. Niech
Look into my eyes.